Znaczy się, przyjechaliśmy dzisiaj w troszeczkę okrojonym składzie, bo wiadomo, jedziemy jutro na obóz kondycyjny do Czech i nie mógł przyjechać trener Cieślak i, i grupa ta zawodników starszych. Grzegorz Zengota dzisiaj jedzie ze Szwecji, przyjedzie gdzieś południe chyba tu do Polski i, no i taki też właśnie myślał, że prędzej będzie i chciał tu być i, i już go usprawiedliwiamy. No a tu przedstawiam y, tylko tych y, zawodników najmłodszych, y, którzy będą w tym roku startowali właśnie już w lidze, bo stawiamy na nich no, wysoką poprzeczkę, żeśmy zawiesili, że chłopaki muszą się rozwijać i muszą startować w najbliższej, najwyższej klasie rozgrywek. I, i będzie tu Kasper Rogowski po prawej stronie i Adam Szczerek. Także
Bardzo dziękuję za udzielenie głosu. No, cóż ja mogę powiedzieć? Tyle, że już od szkoły średniej nauczyciel W F u no, wpoił we mnie to, to zamiłowanie do, do tych, jak, tego, ale zawsze na pierwszym miejscu zawsze była lekkoatletyka, a żużel to przyszedł właśnie jak przyjechałem do pracy na ziemię lubuską. I ja tu przyjechałem w pięćdziesiątym trzecim roku, ale jak zacząłem liczyć kiedyś, to się okazuje, że na pierwszym meczu byłem gdzieś około pięćdziesiąt lat temu. Nie wiem, to prawda czy nie, bo mi się, czy to nie za dużo. No w każdym razie pierwszy raz na meczu w Zielonej Górze, pamiętam, byłem gdzieś tam jakieś sześćdziesiąt, no, no czyli gdzieś pół wieku podobno. No i tak mi zostało. No a ponieważ tu na, na tym terenie to jest sport najpopularniejszy na pewno, bo na żadnym meczu, żadnej dyscypliny nie ma tylu takich świetnych kibiców i zawodników, także to już pozostało. No i myślę, że do końca będzie. Dziękuję bardzo.
Chcemy być wiernymi kibicami. Posłuchajcie, jaki powinien być kibic Falubazu, powie nam Ola Fijałkowska.
Dobry, kulturalny kibic zawsze musi wspierać swoją drużynę, niezależnie od sytuacji i wyników meczów. Nie powinien wszczynać bójek na stadionach, ponieważ może zrobić komuś krzywdę. Taki człowiek nie powinien być wulgarny wobec innej drużyny. My jesteśmy prawdziwymi kibicami. Nosimy barwy klubu, nigdy nie uginamy się pod ciężarem obowiązku wsparcia naszych rycerzy. Nie wstydzimy się tego. Zawsze będziemy z Falubazem, niezależnie, niezależnie od okoliczności. Każdy kibic zna tę piosenkę klubową.
A ile koni mechanicznych musi mieć dobry sprzęt?
Ile koni mechanicznych? Taki motocykl to ma siedemdziesiąt koni mechanicznych, gdzieś około siedemdziesięciu, no tak, takie są parametry silnika.
Dlaczego wybrał pan akurat drużynę Falubazu?
No bo ja jeździłem trzydzieści jeden lat w drużynie Falubazu i, i jak skończyłem jazdę, to, to przy, przyszedł, poszłem i, i jestem szkoleniowcem od tych najmłodszych chłopców, którzy zaczynają właśnie przygodę z żużlem.
W jakim wieku można chodzić do szkółki żużlowej?
No to od, od trzynastu czternastu lat takie są przyjęcia. No i, a licencję, żeby uzyskać, to trzeba mieć piętnaście lat skończone.